Dominika Brzezińska, Maria Magdalena Mielnik, Kamila Berek, Jacek Rogowski, Daniel Pek, Szymon Kropidłowski i Marcin Rekowski to laureaci tegorocznych nagród Rady Miasta dla sportowców. Do niektórych z nich to wyróżnienie trafia nie pierwszy raz, jak w przypadku Daniela Peka. Trudno się dziwić, bo trenujący od czterech lat lekkoatleta może pochwalić się nie byle jakimi osiągnięciami.
Mistrzostwa świata w, w, w Czechach w dwa tysiące dwunastym. Jedno złoto w sztafetach cztery razy czterysta srebro i na osiemset też mi się udało zdobyć srebro. Jestem szczęśliwy, że mi się ciągle udaje zdobywać. Ciężką pracą.
Nagroda po raz kolejny trafiła również do Jacka Rogowskiego, trenującego od dziewięciu lat kolarstwo górskie i przełajowe. Miniony rok był dla niego wyjątkowy.
Największym moim sukcesem było zajęcie trzeciego miejsca w Mistrzostwach Polski Mastersów właśnie w kolarstwie przełajowym. I, i to jest taki, taki, taki główny mój sukces, o którym marzyłem od, od kilku lat, bo zawsze zajmowałem czwarte, piąte, szóste. Trudno było się na pudło wdrapać, aż w końcu się udało. Mam nadzieję, że w przyszłym roku będzie jeszcze lepiej.
Każdy z siedmiu wyróżnionych otrzymał nagrodę pieniężną w wysokości od tysiąca do tysiąca pięciuset złotych.